Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj postanowiliśmy ponownie odwiedzić Zalew Sosina w Jaworznie, by przyjrzeć się zmianom, jakie zaszły w okolicy od naszego ostatniego vloga. Czy obiekt gotowy jest na nowy nadchodzący sezon? Sprawdźmy. Idziemy zobaczyć, co jeszcze się zmieniło od ostatniego filmiku. Na razie śmiesznie to wygląda wśród takiego śniegu, ale w lato jestem pewna, że te ławeczki będą rozchwytywane. I tam widać, że ktoś pokusił się o morsowanie. Nie będę ukrywać, że też mamy to w planach. Czy się odważymy, zobaczymy. Ale patrzcie, jest lód rozłupany i ktoś tutaj morsował. Super. Jak widać, pojawiły się stojaki na rowery, więc będzie można sobie bezpiecznie tutaj przyczepić rower i iść się wykąpać w jeziorze, które obecnie skute jest lodem. Są też takie budki dla ptaków, tle leżaki, także duży plus za zadbanie o miłośników rowerów. Zawieszone zostały takie karmniki. Tam w środku jest chyba chlebek. Idziemy dalej. Pojawiło się też wiele nowych drzewek. Tu są nasadzone, o tutaj, tu. Więc to również na plus. Kolejny taki karmniczek. No i leżaki standardowo. I tutaj również pojawiły się stoliki. Można sobie usiąść, coś zjeść. Najprawdopodobniej tutaj będzie pewnie jakieś, jakieś, nie wiem, miejsce do kupienia jedzenia. Jakaś restauracja taka, nie wiem, przenośna albo jakiś... Myślę, że tutaj będzie jakiś może namiot albo coś w tym stylu. Ewentualnie jakieś food trucki. A tutaj wszędzie będzie można sobie usiąść i zjeść jakiś obiadek. I proszę, załadowane są nie tylko ptaki, ale i owady. Pojawił się domek dla murarek i dla różnych jakichś latających owadów. Popatrzcie tylko. A w tle nasza sosina. Jak zapewne pamiętacie z ostatniego odcinka z nad Sosiny, to tutaj stały takie balony wypełnione wodą, taka przepompownia i oczyszczalnia wody z jeziora. W tym momencie już teren jest oczyszczony, nie ma nic. Kolejne stojaki, kosze, no i kolejna budka dla ptaków. Co rusz są tutaj właśnie zawieszone takie budki dla ptaków.
I pod nami lód. Wszędzie jest lód. Są takie sprytne ławeczki dwustronne. I co rusz są nasadzone takie nowe iglaki. I z tej strony też są stojaki na rowery i stoliki. Można zjeść sobie na przykład kiełbaskę z grilla. I dotarliśmy prawie do samego końca. Jesteśmy aktualnie przy takim ogrodzie wodnym tutaj. Według założeń i według tego, co czytałam, ma się pojawić ogród wodny z różnymi takimi właśnie wodnymi roślinami. Będą tutaj nasadzone. Na początku myślałam, że tutaj będzie taki brodzik, taki jakiś basen dla dzieci wygrodzony, ale, te, ale jednak później doczytałam, że ma być tutaj ogród wodny. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy już w tym roku nadchodzącym.
Także można przejść takimi pomostami wzdłuż linii brzegowej, a z drugiej strony można podziwiać sobie zalew. Idziemy teraz do części rekreacyjnej. Jak widać, jest takie wielkie boisko. Tam jest plac zabaw dla dzieci i siłownia zewnętrzna. I dużo, dużo ławeczek do siedzenia oraz dalej stojaków na rowery. Znajduje się dużo takich przyrządów do ćwiczeń z ciężarem własnego ciała. To już na tyle w dzisiejszym vlogu. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!